Teo, witam w nowym roku. Jedziemy z tym.
Scotty C got this one.
Prosty przekaz, stoisz dalej, choć nie czekasz. W sprawach ducha nie zwlekasz, dobry lekarz jest coś, za czym gonisz, na coś czekasz, przed kimś uciekasz. Przyniosę ci go w chlebie, w zbawczej potrzebie, chociaż nie piekarz, tylko jego pomocnik. Proste, że w głoszeniu słowa pozostajemy owocni. To jak nowy nośnik, nie bądźcie sprośni, bo ktoś tu będzie musiał posprzątać bądź podstawić nocnik. Ludzie nocni, wolę zostać waszym stróżem, bo czas oczekiwania tym wydłużę na to, co zrobię za pan brat z duchem, gdy wyruszę. Nieść skruchę tam, gdzie kruche do połamania, to co prawdy głębsze nam przedstawia. W dziele kontemplacji, gdy potrzeba narracji w twoim życiu. Ważny jest każdy szczegół, by osiągnąć dobrą jakość w twoim życiu. To prawda nie do zbyciu, ale do oddania za darmo, bo święty Paweł nosił miecz nie na darmo. 5.